CleanUp to nowa komenda wprowadzona w wersji 1.6. Za pomocą tego polecenia wykasujesz nieużywane i niepotrzebne elementy, takie jak na przykład presety i sekwencje, utrzymując porządek i przejrzystość swojego show. Spójrz, jak wykasować nieużywane presety. Przechodzę do linii komend i wpisuję cleanup preset 2.1 true. Dotyczy to nieużywanych presetów w drugiej puli od pierwszego do ostatniego. Wciskam Please lub Enter. Na ekranie pojawi się okno. Cleanup chce skasować trzy obiekty. Wciskam Delete i w puli presetów pozycji widzę trzy obiekty mniej. Wszystkie nieużywane elementy zostały skasowane. Skąd możesz wiedzieć, czy dany obiekt jest nieużywany? Zależy to od referencji. Spójrz na drugi preset. Widzisz małą niebieską strzałkę. Oznacza to, że preset jest użyty w sekwencji. Dodatkowo możesz skorzystać z okna Info, w którym znajdziesz przycisk List References. Wciskam przycisk i wybieram obiekt, na przykład drugi preset pozycji. Widzisz, że preset ma jedną referencję. Jest użyty w sekwencji 1 w cue pierwszym. Preset ten nie zostanie skasowany przez komendę cleanup. Spójrz na pulę sekwencji. Dodam teraz tą pulę. Widzisz jedną sekwencję. Klikam List References i wybieram sekwencję. Widzisz, że sekwencja jest przyporządkowana do egzekutora 201. Jeśli wpiszę w linię komend cleanup sequence 1 true, widzisz odpowiedź Nothing to be done, czyli nic nie zostanie zrobione. Oznacza to, że nie ma obiektów do skasowania lub po prostu nie istnieją. Cleanup pomoże pozbyć się nieużywanych, niepotrzebnych elementów Twojego show.